Tutaj Śmitusiowa, dzisiaj magazyn Lego Ninjago Legacy. No mamy Jaya i Ezo, już pokażę figurki tak naprawdę. No a tutaj chyba pokażę, tu jest karta zalimitowana, tak wklejona, no tutaj są taki magazyn. Mamy wycinankę, no podoba się wam. Mamy zestawy też różne, o takim. Pokażę wam. Tam pokażę wam troszkę inne, duże. Zachęcam, to też numer tego. Mam tutaj tego złotego też takiego. Tu macie zestawy. No, też konkurs, jest też konkurs. No ale po co wam to pokazuję, nie? No, ale pamiętajcie może tą. To recenzję Lego. Tego, no teraz wam pokazuję. Tutaj będzie opening figurek Lego Ninjago i Star Wars. Przepraszam, ale mi się potarga ciągle. Więc świat Lego, przepraszam. Koniec magazynu. To byłoby na tyle. Pa. Lego. Ale oczywiście było śmitusiowo. Lego Ninjago.